Hej, hej, siemanko. Jeżeli oglądasz ten filmik i szukasz dobrego stolarza, który wykona ci schody do domu lub ktoś z twoich bliskich szuka takiej osoby, to polecam Mateusza. Szybka realizacja, konkurencyjne ceny, bo jest naprawdę tanio. Robi schody po całej Polsce, także zapraszam serdecznie, kontakt macie w opisie.
A dzień dobry.
Szwagier, powiedz, co to za maszyna?
<laughs> Piła. Ukośnica. Marki Bosch.
Idziemy. Elegancko pasuje.
Musi. Jest wszystko dobrze, tylko to ktoś tu zafugował. To trzeba by to strugać.
A co to jest, listwa krzywo, czy, czy posadzka krzywo?
Co tu?
No.
No nie wiem, bo tutaj palce wchodzą.
Mateusz.
Co?
Gadam, co to jest, listwa krzywo, czy posadzka może?
Nie wiem. Mówię, że tu to palce wchodzą. Dobra, trzymaj to.
Wydaje mi się, że chyba listwa.
Powiedzmy, że listwa. Dobra.
Nie wiadomo, który fachowiec zawinił. Czy ten, co układał płytki, czy... <laughs>
Ale ona się na pewno wybija.
Krzywo, krzywo.
Mhm.
Poszła.
Mhm.
Przy malowaniu może.
Nie, nie, to przy obróbce.
Jak?
Przy obróbce.
Wcześniej już. No.
No.
W garażu tutaj tniemy.
Trzymaj tam. Co zamaskować? Zamalować.
Masz w razie czego? Farbę?
O.
O kurde. Eee.
No teraz by był taki kolor.
I co to nad każdym tym łączeniu tak trzeba, nie? Malować?
No dobrze by było.
Żeby potem nie było...
No nie było widać białego. Już trzeba coś kleić. To trzeba wziąć.
Zwykłym klejem na gorąco dokleisz?
No i piana. Czemu?
Będziemy kleić. Wszystko się okaże, czy te ściany...
Już włącz, żeby się zagrzał.
Czy te ściany są na pewno te... proste.
No tutaj.
Jak to wiesz, że to się zagrzało na przykład?
A to jeszcze zejdzie z dziesięć minut.
Tak?
No.
O kurde, czemu to?
To będzie się lało z tego. Się mi widzi. Nie?
Dobra.
A na co czekacie?
No by się nagrzał klej. Bo to trzeba już na bieżąco kleić.
Ale się takie wąższe zrobiły te, no nie?
Mhm.
A i na te wykończenia tak dużo daje, nie Mateusz?
Mhm.
Proszę bardzo. Aha. Chyba starczy. Może.
Mhm. Trzymaj.
Trochę jest za krótko, ale...
Dobra, dociskaj.
A to pianka i to?
No. No ty przyklej ten może.
Adam.
Co?
Ten może przykleić.
Też na tym?
A mówił, o co chodzi?
No wiadomo.
To przecież był, teraz widział.
No ale tam była pianka, tu nie ma pianki.
Tylko musisz odkręcić, a dobra, czekaj.
Nie, Mateusz, zrób to może sam.
Daj.
Ja to wolę, żebyś ty to zrobił.
Niech się uczy!
Nie, tylko że ten pistolet się przycina, jak...
No nie, nie, właśnie no, żeby czasami by nie wywaliło. O to mi chodzi.
Jak ten.
Mówię, może po szkole będę ze szwagrem jeździł.
Hmm.
No.
I teraz tu? To Mateusz, to jest ten klej cały?
No.
Mają, a teraz mają takie zdziwione jak ja.
Nie, no to się pytam, nie, bo ja to widziałem, chłopaki no tam coś kleili, ale w robocie co innego. Do plastiku to było, coś jest takie potem pistolet. Plastikiem coś się...
No, no to to jest plastik, no.
Będzie, będzie Adrian, będzie może mu nie, he?
No.
No będzie.
Zobaczymy, ile się nauczyłem.
Takie ładne, takie delikatne.
No pewnie.
Ciekawe, ile ja to muszę trzymać jeszcze. Ale chwilę muszę.
No i chyba tak. Musi być.
Będziemy ciąć dalej.
Będziemy wziąć.
Czemu na przykład, na przykład ucinasz raz i potem tak dojeżdżasz, a nie od razu po śnicie?
No bo... No bo właśnie jest ciężko ustawić od razu.
A.
Wiesz, lepiej troszkę się przesunąć, jak uciąć za krótkie.
No. I kleimy. Powinno trzymać. Już to ładnie teraz wygląda z tymi drzwiami. Jakby ktoś był zainteresowany, szwagier robi schody, e, balustrady, nie balustrady, różne rzeczy z drzewa, także jeździ po całej Polsce, tak szwagier?
Tak, oczywiście. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Ceny konkurencji.
piętnaście lat e, doświadczenia, ceny konkurencyjne na rynku. No i tak ta listwa wygląda.